Pika. Właśnie, War Thunder by trzeba pograć, to jest też fajne. Toilet paper. Czo ten kruszon? Czekajcie, gdzie to jest? Nie, Battlefielda 4 mam kupionego, tak, Battlefielda 4 mam. Zapraszam na serwer, serwer wam podaję w tym momencie. Aha, pasek pulpitu? Po lewej stronie widać pasek pulpitu. A, co ty gadasz? Czekajcie, o co chodzi? Aha. Może tak, teraz już jest ok. Wydupiaj. Okej, lecimy. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Gościu jest na dachu chyba. Albo nie jest na dachu, albo wrzucę mu granat i niech się sra.
Aha, u góry. Teraz już powinno być ok wszędzie. Dobra, mniejsza o to, kurwa, przeszkadza wam to naprawdę. Co ty robisz? Nie mogę. O Boże, co tu się dzieje? A, musiałem ściągnąć z Tunguski. Dobra, zobaczę, czy jest czat. Znaczy, czy TeamSpeak działa. TeamSpeak padł. O Jezu, znowu tak. Wal się. Zapraszam na serwer, podaję wam serwer na czacie. Wbijajcie wszyscy. Co ty robisz? Padła szmata. Dobra, padł.
Spotted a hostile jet, over.
O Jezus, uważaj.
Look out, I spotted a hostile jet, over.
Dobra. Już tam wbijam.
Connected.
No to ja jestem tam już na tym CS3. Nie, jestem na innym. TS3. TS3 myślnik games.pl.
Disconnected. Connected.
O, jestem.
Nie mam pojęcia, gdzie ja mam tam na tym TeamSpeaku iść. Jestem na tym, ale... O kurwa mać! Leżeć.
User disconnected from your channel. User entered your channel.
Wal się, toilet paper. Oj, Fliption mnie zabił.
User left your channel.
Nie wiem.
Sound muted.
Come on! Dobra, ktoś chce sobie porozmawiać ze mną, to zapraszam. Ja dodam TeamSpeak, gdzie spierdalać. To. Tu zrobimy create. No. Live. Hasło.
Channel created.
Dobra.
Sound resumed.
Wbijajcie tutaj. Na TeamSpeak wam podałem. Ło, jakie Yolution.
Got a hostile jet, over. Attack this objective.
Ale lagło.
User joined your channel.
Halo, witam.
Halo, halo. To on się obalo.
Ja, das stimmt.
No, no.
User joined your channel.
Skończ mnie tu atakować.
User joined your channel.
Opie, ja tam spróbuję dobić do ciebie na serwa.
User joined your channel.
No nie, atakują!
User joined your channel.
Co za głupiek. Głupi głupek.
User joined your channel. User joined your channel.
Jezu, ile ludzi.
Siemasz, Bonkol.
Halo, halo, witam.
Halo.
Tylko jak nie macie ten, jakiś słodyczy albo makówek, to nie możecie się odzywać.
User joined your channel.
No ja no.
Co to za dzieci? Co to się tu...
Maciek plany.
Halo, halo, jadę sobie. O! Ciemno cichy ze mną siedzi. Co za lol. Jadę w moim samochodzie. I wychodzę stąd.
Te jety to jakieś kamikadze same latają.
No stary, to są kamikadze.
Ramery.
Oje, o kurwa, co to za czołgałki tutaj mnie. No, ramery to jest przekleństwo tego całego War Thundera, nie?
Wszyscy chyba chcą tymi jetami w ciebie wlecieć.
A,
Maciacho zabiłem.
ale w BF to samo.
Boże, Maciacho tu gra. Ej, zobaczcie, czy on znowu na cheatach zapierdala?
A co, był to jakiś cheater wcześniej?
No tak, Maciacho. 1, 3, 3, 7. Jak was będzie zabijał, to sprawdźcie, z jakiej broni i gdzie on był, bo on robi coś takiego, że on z kałasza wali, wiesz, po 3 km takiej odległości ciula w ludzi, nie?
Matko. <laughs> Nawet...
No, on miał pierwszy level, nie? Bez dodatków kałaszem na szczycie Demawendu zabijał z 2000 metrów.
Yeah.
No. I to jeszcze, nie że full auto, tylko wiesz, dwa, ciul ciul, nie? Dub dub. <laughs>
No do mnie też tak raz było.
<laughs> Jak work.
Maciacho, tylko myśmy już go tyle razy reportowali i ten, nie wiem, czy on dalej na cheatach gra, no 3-2 ma, jakieś słabe statystyki na razie. Najgorsze jest to, że to jest jakiś stały widz, kurwa, którego to jara, nie? A nie powie, co to jest. Co za pedał.
A nie ma tu admina na tym na serwerze, czy coś, żeby banował?
Co?
Nie ma.
Czy nie ma admina, żeby banował to?
Nie, nie.
To jest pusty serwer przecież.
W ogóle na Battlefieldzie 3 nawet nie ma głosowań, to powinno być jak na Counter Strike'u, nie? I ciul.
No.
Kurde, tyle problemów jest z nimi.
Ale i tak nic nie zrobią z Maciachem, bo przecież teraz no jest BF4, nie?
Teraz się nie interesują tym w ogóle, nie?
No mówię no. Nawet jak będą jakieś bugi, to i tak, wiesz, nie?
Tylko w czwórkę pompują hajs.
No, a ta czwórka też taka jest, takie 3 i nic więcej w sumie.
Pompują w czwórkę.
A dalej się tak czwórka crashuje? Bo ja nie wiem, a słyszałem, że tam jakiś crash był.
Nie, znaczy nie crashuje się, nie, nie, nie. Chyba że ramu wymaga jak Srarzy.
No.
No, u mnie 7 giga gra.
Jebłem. No nie, no teraz to, co teraz ktoś zrobił, to już było przesada. Kruszon jak Tunguską mi wyjebał.
Kuźwa, pobrałem BF-a, nie chcę dołączyć do serwera.
Cześć wszystkim, co tam, Gawron wbił? Mm.
Kamikadze atakujemy, co?
Czekajcie, kurde, baza. Gdzie jest coś, co lata? Ło, ty gawron z tej rakiety, to tyś se mógł ją wsadzić, wiesz gdzie? Tam, gdzie Saszy Grey wsadzają rakiety inne.
Cool. Jak ten, namierzasz ktoś z rakiet AA, to puszcza jedną i czekaj na prawej.
No kurwa, nie umiem tego zrobić. Nie działa czasem, buguje się wam też ten na kół namierzanie celów. No, idzie dostać normalnie nerwicy, nie?
Tak. Wciskam jak szalona, to nie namierzam.
Ale to jednak nie Battlefield.
No, trzeba wziąć na to poprawkę.
No. To jest właśnie prawda.
Leci. Ha, ha, ha. DJ Drive, pięknie się rozpłynąłeś.
Jakie hasło TS-a?
User joined your channel.
Hasło jest?
Hasło YOLO. Kurde, tyle ludzi na TS-ie, a nikt teraz się nie odzywa.
Dobra, on się rozwali, bo to nie ma sensu. Nie no, co to za sniperki tutaj?
Ostatni raz spróbuję dołączyć.
Hasło YOLO jest na TeamSpeaku. Tylko wiecie, teraz ktoś wpisuje, a mi nie działa, a wpisuje J jak Jolanta pewnie.
Posło hakiem.
A widok na przykład w odrzutowcu zmieniało się C.
Ale mnie ktoś ściągnął z P2.
Jo, ale to jest hardcore.
Jak?
No właśnie, tu się nie da zmienić widoku, też próbowałem.
Aha, no tak. Ja tak spamuję to C jak wy Q i się dziwię, dlaczego nie działa.
Hardcore to mima.
O, aleśmy teraz z tymi punktami dojebali.
O!
Wszystkie mamy chyba.
Polski bandyta jest u nas?
Czo?
Polski bandyta jest na TS-ie u nas?
Nie wiem.
Zaraz zobaczę.
To dostał ode mnie.
No nie, nie ma.
Czotę. Czo to szczelo? Kurde, Battlefield jest fajny, tylko on teraz już... Znaczy nie no, gra tam tyle tych osób jeszcze, nie? Czego dowodem jesteśmy my, że tam gramy, ale niestety... A w sumie nie wiem, bo chciałem powiedzieć, że już za niedługo nie będzie nikt grał, ale może być tak, że właśnie powrócą ludzie do trójki, a nie będą grali w czwórkę, nie?
Nie no, jak zobaczysz serwery, to pełno ludzi gra, prawie cały czas zajęte.
No właśnie. Bo dzisiaj na przykład na Bad Company dwójce są serwery zapełnione.
Boże, kto tak lata dookoła jak jakiś ćpun?
User disconnected from your channel.
Zależy czemu.
Ale dostałeś. Nie no, Gawron z Hawoka.
User joined your channel.
Siemano receptor, cześć. Jeżeli ktoś chce, to tutaj zapraszam. A nie, to jest TeamSpeak. Kurwa, na serwer by trzeba podać, nie pamiętam już tego.
Kafa.
O Jezu, jak głośno. Grafika autobusu to milion plus.
Jak ja lubię 10 FPS-ów na low, napisała Kura. Ojej, ale no to masz już konkretnie stary komputer, bądź nie wiem, co to zrobiłeś. To wszystko przez AMD-ka.
Ja też mam na
Ej, a Maciacho ma 2 FPS-y pewnie, nie?
AMD
Ale 13.6 to nie wiem, czy on zaś cheaty nie odpalił.
Zobacz ty.
Znaczy Maciacho, nie? On zawsze na cheatach zapierdalał, ale ja nie wiem, czy dzisiaj znowu gra. Czy tak po prostu... Czy tak czy ma te cheaty, ale dzisiaj tak nie szaleje bardzo. Jak was zabije Maciacho, to zwróćcie uwagę, jak was zabił, czym was zabił. Namierzam helikopter, tylko problem jest taki, że chyba nie masz w czołgu, ty Master of Space. Jesteś na TeamSpeaku?
Pero? Nie, go nie ma.
Na PKC też.
Szkoda mnie strzela.
Kogo ty szczelosz?
Głos myszy to trzeba zmniejszyć.
To przez GeForce'a.
Szybko pokazać, co zobaczyłem.
O, klocuszek.
Patrzcie. Śmierć.
<laughs>
Cześć, klocałkę.
To całkę.
Ale co? A, bo nie, ktoś puszcza jednak filmik z klocuchem.
No puszcza filmik.
Tak.
A ty nawet nie wiem z czego, chodźcie zobaczyć, co zobaczyłem. To pewnie kurwa z ostatniego. A on ostatnio... Ty wiesz, co bym się zdziwił, stary? Jak ostatnio ten gościu tak trollował tutaj. Nie wiem, czy jest ten gościu, co tego klocucha naśladuje, ale... Jak on by serio, bo wrzucił ostatnio filmik klocuch o Simsów, wiesz? Ja bym się zdziwił, jakby serio gość Infestacjon i recenzja kurwa wrzucił. To bym zjadł lacie, nie?
A F tu leci.
Nie no, obecnie na polskim YouTubie to jest w sumie jedyna zagadka tylko ten klocuch, kurwa.
Ogi. Jak to wideo recenzja.
To jest troll jakiś, nie ma bata.
No tak, troll, ale bo widziałeś, jak to łatwo. On całkowicie inny głos ma, tylko tam coś z nosem zrobił, zatkał czy coś i zmienił głos i ten, nie? I właśnie to jest taki gość, tylko niby wszyscy wiedzą, kto to jest. Ludzie mówią, że a, oni znają Klocucha, a prawda jest taka, że my też możemy powiedzieć, a my znamy Klocucha, bo był na TeamSpeaku, nie? A kurwa, po prostu tak łatwo zrobić trochę ten głos jego, nie?
To jest życie.
Słucham. Ja, okej. Nara.
Kurde, czołgiem nie można.
Dobranoc. Ach, tam coś gadają, że ciszej, że coś, nie mogą spać. A co mnie to obchodzi?
O, lagi.
Co mnie to obchodzi, jak tu są streamy, co?
Dobra, czołgu nie robiłem.
Tu są streamy. Tu się gra, tu jest wojna. To myślicie, że co, że my na wojnie będziemy cicho? Na wojnie nie ma cicho. Są strzały. Słychać strzały na wojnie.
Tu pierdolnie, tam pierdolnie.
No jest, bywa. A właśnie, nie zrobi recenzji, bo to jest płatna gra. On jest takim trollem, że same takie, wiesz, ściąga, nie? Tam <laughs> z torrentów, wypożyczalnia torrentów.
Tak też może być.
<laughs> Szczelnie to.
Torrentów się kupuje.
Dokładnie, kupuję za darmo.
No a na chomiku już ludzie nawet też kupują premium, no to też jest płatne, nie? Wypożyczalnia płatna.
No to się HP nie odnawia, nie? No. Z trzech schodów spadłem i zginąłem.
Nie! Kruszon siedzi w Tungusce. Kurde, Kruszon cały czas w Tungusce siedzi i nic więcej nie robi. Ale ma fajną zabawę, dajcie spokój.
Jaką się prędkość utrzymywało na jecie?
Nie mam pojęcia, ale ja zawsze zmniejszałem tam masakrycznie.
Na lotach?
Nie mam pojęcia, coś kiedyś słyszałem, jakoś powinno się utrzymywać.
Co to za krzyk?
300 chyba, 310 to było.
300, no.
O Boże, jestem ostatni. Oh my god.
Nie, te Maciecho 17,9, nie wiem co on zasiadł. Może tylko wallhacka miał, może tylko walla miał, nie?
Nie no, może już ci się dołączył. Dobra.
Kto ma z was w dupie? Bonkol, daj link. A, wy chcecie linka. No to czekajcie. Nie mam was w dupie, lamy. <laughs> A dzisiaj powiedziałem, że nie będę streamował fest późno. Do pierwszej idę spać, nie? Ciekawe co będzie. Bo dzisiaj się wyspałem po południu jeszcze, bo nie byłem wyspany po wczoraj po pasterkach i takich tam i ciul.
Pasterka.
No a co? A co ty myślisz?
Ale tam nie wiem.
Cza, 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 cza.